Dzień dobry, nazywam się Zofia Bałdyga, jestem tłumaczką poezji czeskiej i chciałabym przeczytać Państwu kilka wierszy z nowej antologii poetek czeskich Sąsiadki, którą przygotowałam razem z Anną Wanik i Agnieszką Wolny-Hamkało, która ukaże się 12 października nakładem wydawnictwa Warstwy. Bardzo serdecznie zapraszam do słuchania i do lektury. Maria Iljaszenko. Danziger Zeitung. Codziennie rano i wieczorem połknij kawałek ołowiu. Metalowy balast waży zaledwie 3 gramy. Popij morskim powietrzem i poczekaj, aż coś się stanie. A miasto staje się morzem i można je wdychać. A kolej żelazna, którą znasz z książek, już się wali. Na ołowiance zapadł się kibel, a pod nim krzyżackie sklepienia. Z oddali obserwuj walkę własnego ciała. Dzielną i wzruszającą, jak porządny western. A później wróć do domu po rozebranych niemieckich torach przez zawilcowy las, gdzie biustonosze wiszące na sękach wyglądają jak nieznane zwierzęta północy. I tylko słowiki i sowy są tym, czym się wydają. Wanda Heinrichowa. Weszli do pokoju. Na ziemi rozegrana partia. Pionki ciemne i jasne. Nie wiedziała nawet, jaki ma kolor. Czy należy do gry. Pochylił się nad szachownicą. Patrzyła na jego plecy. Była zupełnie spokojna. Zrobił ruch pionkiem. Nie wiedziała, którym. Potem się do niej odwrócił. Zegarek marzł obok wiaderka z lodem. Powiedzieli sobie, teraz czas powinien stanąć. Nie wiedzieli, że płynie do tyłu. W przejrzysty śluz, w którym nie ma nic, w którym miał lenia Bóg. Zanim wpadł na ten szalony pomysł. Sami wiecie, wystarczy się rozejrzeć.
Jitka Srbowa. Robi wszechświat. Robi wszechświat. Cały. Może coś sypie się w środku, ale to się zalepi. Tynki, okapy i wymówki. Robi wszechświat. Całego pod łopianem rozpieszcza, z ropuchami i ozdóbkami, z księżycem i obietnicami. Wszystko tam jest. Wszystko pięknie rośnie, krwawi i boli. Jest szczęśliwy, szepcze pod nosem. Mam wszechświat. Zupełnie przez to głupieje. Od wiosny we własnym wszechświecie. O tym nie pomyślał. Nie odciął się od tego zawczasu. Zuzana Lazarowa, kobieta z piasku. Znajdź obcą kobietę. Na tyle posłuszną, żebyś umiał ją kochać. Znieś jajo swojej zuchwałości i zmuś ją, żeby je podeptała. Czule ją nakarm pierwszorzędną słomą, szyszkami i miękkim twarogiem. Bo taka kobieta ci się opłaci. Nie musisz nawet otwierać w głowie sklepu z zabawkami. Olga Stehlíková. Chcę. Chcę mieć na udach komory pyłkowe jak pszczoła. Być sikorką, która dogląda młodych kukułek. Chcę widzieć syreny, jak dokazują na dnie. Chcę, żeby mnie brano pod uwagę i gwarantowano bezpieczne objęcia. Chcę, żeby wyrósł ze mnie bukiecik, który zakryje ranę postrzałową za uchem. Tęsknię za wielkim testowaniem tuszów do rzęs. Marzę o przemianie w roślinę, o zaskakującym działaniu leczniczym. Chcę zidentyfikować wszystkie niebezpieczne elementy w państwa kuchni. Mieć taką iskrę jak wy przed laty. Mieć swój udział w powszechnym równouprawnieniu. Oglądać trójwymiarowe zdjęcia waszych dzieci w pierwszy dzień szkoły. Zakładać fundację. I raz jeszcze być konikiem, konikiem morskich wszystkich nieplanowanych ciąż. Chcę płynąć z wartkim prądem literackim.
Anna Beata Hablowa. Setne na białych ulicach. Przestrzenie, w których boli po ludziach. Siedzą niedaleko, prostopadle do świata. Na czczo połykam zachód w drzewach. O ileż większego stężenia nieobecności domu można jeszcze nie dostrzegać. Papier wpycha nas do swojego czarnego atramentu, żebyśmy nie rozumieli wszystkiego, czego nie ma. Ja o tobie myślę jak o umarłym, a ty w pewnej chwili rzucasz nie wierzę w zaokrąglanie. Maria Iliaszenko, Flota Mórz Południowych. Wejdź do lasu tak, jak się wchodzi do morza. Rozgarnij rękami niebieską trawę. Obserwuj stada przezroczystych oślic i innych dziwacznych ryb. Zadaj się z lasem, aż będziesz cały gencjanowy od jagód, ręce od komarów, kolana od jeżyn i jedz maliny, bo są bogate w witaminę C. Zadaj się z lasem, aż poczujesz jego smak pod językiem. Kiedy przyjdzie ból pleców, znajdź miejsce, gdzie leży kamień, a na nim płaski mech. Łodzie wracające z dalekich podróży będą ci przepływać nad głową. Niektóre są puste, inne wypchane towarem. Jeden z marynarzy zasypia przy patroszeniu ryb i upuszcza nóż prosto na twoją głowę. Poczekaj, aż wybrzmi ten świst, a to, co było krzywe, będzie wyprostowane, a to, co było odebrane, wróci do swojego pana. Dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam do lektury Sąsiadek.